Witamy. Kasia Złowocka, dula i asysta położnej.
Karolina Kardasz, położna.
Będziemy miały przyjemność poprowadzić dla Państwa warsztaty z karmienia piersią pod tytułem Jak to jest z tym karmieniem? Na warsztatach opowiemy o mlecznej drodze, jak ona przebiega, jak każdy dzień z karmieniem piersią może być inny, tak aby się do tego dobrze przygotować.
Opowiemy Wam również o różnych dolegliwościach i no, takich problemach laktacyjnych, które w tej drodze mlecznej mogą się pojawić. Dzięki tym warsztatom dowiecie się, jak rozpoznać y, ewentualne patologie oraz jak sobie z nimi poradzić.
Opowiemy też i poćwiczymy przede wszystkim prawidłowe przystawianie dziecka do piersi. Powiemy o tym, jakie są ważne elementy, na które zwracamy uwagę, tak aby dziecko było dobrze nakarmione i tak aby mamy czuły się w tym komfortowo, bezpiecznie i dobrze.